Czy ty jesteś głosicielem dobrej nowiny? Dzisiejsza Ewangelia przedstawia nam takie trzy obrazy, jak powinien wyglądać głosiciel dobrej nowiny. Pierwszym obrazem jest Jan Chrzciciel. Pamiętamy, że Jan Chrzciciel był długo oczekiwanym dzieckiem Elżbiety i pamiętamy, że to cudownie zrodzenie też był cud dla nich, bo po takim długim czasie urodził się im dziecko, że już nie mieli jakby nadziei na to, że będzie u nich dziecko, a Bóg dał im takiego Jana Chrzciciela, który właśnie miał za zadanie przedstawić Mesjasza i głosić o nim. I jak wiemy, całe swoje życie Jan Chrzciciel spędził na pustyni, głosząc tą dobrą nowinę, że przyjdzie Mesjasz. I choć wszyscy ludzie, którzy byli obok niego, zawsze patrzyli na niego jako na Mesjasza i że dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że chcieli jego ogłosić Mesjaszem, ale on powiedział, że ja nie jestem godzien rozwiązać sandałów u tego, który przyjdzie, tak, u Mesjasza. Jakby poniżę się przed Mesjaszem, żeby Mesjasz był wywyższony. Jak widzimy, to jest postawa bycia pokornym człowiekiem. Jeżeli chcesz głosić dobrą nowinę, musisz też poniżyć się, aby nie twoją chwałę odbierać, ale oddać chwałę Panu Bogu. I dlatego właśnie jest najważniejszym takim czynnikiem w głoszeniu dobrej nowiny to mieć pokorę. Pokorę na wszystko. Pamiętaj, że jesteś nikim i żeby Bóg wywyższał się przez to, przez różne twoje trudności i utrapienia, które przeżywasz, kiedy głosisz Słowo Boże, to właśnie jest potrzebne, żebym pycha nie zawłaszczyła to sobie, to o czym ty głosisz. Żeby nie ty byłeś popularny, a tylko Pan Bóg. Drugim takim obrazem to jest właśnie Duch Święty, który wstępuje gołębicy, jest jakby znakiem, ukazuje drogowskazem, który ukazuje na Jezusa Chrystusa. Jak wiemy z Starego Testamentu, to gołębica ukazała Mojżeszowi, Noemu, że właśnie nastąpiła susza, że już wody ustały, że może wyjść właśnie z arki i rozpocząć życie na ziemi. I jak widzimy, ten, który głosi dobrą nowinę, musi być znakiem, ukazywać Chrystusa. Jak już wspomnieliśmy, że właśnie pycha, która ukazuje samego siebie, to człowiek musi być pokorny. Ale zawsze pamiętać trzeba, że w głoszeniu dobrej nowiny musisz być znakiem. A co znaczy być znakiem? To, że postępować, to znaczy czynić wszystko to, co mówisz, wykorzystać to w czyny.
Żeby być prawdziwym świadkiem. Nie możesz mówić, że trzeba modlić się, a sam nie modlisz się. Albo nie mówisz, że Pan Bóg jest miłosiernym, a ty nie jesteś miłosiernym. Jakby być autentycznym w swoim głoszeniu Słowa Bożego. I wtedy będzie twoja dobra nowina skuteczna, kiedy ludzie będą widzieć, że twoja wiara nie jest tylko w mówieniu, ale jest też potwierdzać swoją wiarę czynami, to ludzie jak najbardziej będą wierzyć w to słowa, które im głosisz. Trzecia osoba, którą dzisiaj nam potrzebna do naszego głoszenia dobrej nowiny, jest Bóg Ojciec, który mówi nam takie słowa, że to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Jakby ukazuje dwie takie możliwości, że zawsze musimy w Słowie Bożym ukazywać na Jezusa Chrystusa, na postać Jezusa Chrystusa, bo tak chce Bóg Ojciec. Bo to Jezus Chrystus przyszedł, przyjął ludzką postać, zbawił nas na krzyżu i Bóg Jego co? Wywyższył, posadził Jego w królestwie swoim na wyżynach, tak? Stał się królem. I dlatego zawsze musimy głosić tutaj na ziemi Jezusa Chrystusa jako króla, bo On już jest królem wszechświata. On już pokonał śmierć i dał nam życie. Dlatego cały czas musimy kierować się na Jezusa Chrystusa. No i druga rzecz, żeby Jego słuchać. Żeby najpierw mówić Słowo Boże, no to musimy Jego najpierw przeczytać, najpierw porozważać w swoim sercu to, co Słowo Boże mówi do nas. I takie trzy widzimy rzeczy, które musi wypełniać jakby głosiciel dobrej nowiny. Ale przypada też uroczystość Jezusa Chrystusa, który chrzest Pana Jezusa Chrystusa, tak? Dlatego każdy chrześcijan po chrzcie stanowi się dzieckiem Bożym i też zobowiązany jest do głoszenia dobrej nowiny. Jak wiemy, później dochodzi i Komunia Święta, i bierzmowanie, które nas utwierdzają w tym powołaniu do głosiciela dobrej nowiny. Dlatego każdy, kto przyjął chrzest, stał się też jak na mocy takiego prawa kapłanem i dlatego ma też za zadanie głosić Słowo Boże w współczesnym świecie. Tego wszystkim Wam życzę. Amen.